Pamiętacie, jak kiedyś mówiłam Wam, że kupiłam mieszkanie? Tutaj jest ono za tymi drzwiami, jest ono już w pełni umeblowane, udekorowane i wygląda przepięknie, tak jak sobie to wymarzyłam. Zobaczcie sami. Na maksa się cieszę, że mogę Wam już je pokazać i że już teraz mogę Wam wszystko o nim opowiedzieć, ponieważ ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego mieszkania, jak ono wygląda, jak wyszło i finalnie jak zostało zaprojektowane. Naprawdę, na maksa się jaram. Wykańczając to mieszkanie, skupiłam się na tym, żeby to mieszkanie było takie, jak ja bym chciała na przykład tutaj zamieszkać. Chciałam, żeby były też solidne materiały, żeby też były piękne meble, żeby to wszystko było wykończone naprawdę bardzo dobrze i też tak, jak ja bym tego oczekiwała, jeżeli chodzi o jakość. Także z tego cieszę się najbardziej. To, jak jest wykończone to mieszkanie, to jest kwestia gustu. Mi osobiście bardzo się podoba i jest to dokładnie mieszkanie takie, jak sobie wymarzyłam, dlatego uważam, że warto było czekać. Nie będę Wam pokazywać dokładnego widoku, ale możecie się domyślać, w jakiej części Krakowa jest to mieszkanie. Aczkolwiek uważam, że widok z tego mieszkania jest naprawdę bardzo fajny i uwielbiam to, że to mieszkanie ma mnóstwo okien i praktycznie w każdym pokoju jest właśnie okno, co daje też to, że jest w tym mieszkaniu mnóstwo światła. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja na maksa się cieszę. Na tym mieszkaniu, jak widzicie, królują kolory ziemi, ale też takimi kolorami właśnie czuję się najbardziej komfortowo. Chciałam też, żeby na tym mieszkaniu było dużo drewna, żeby też wprowadzić troszeczkę ciepła. Ja jestem fanką stylu Japandi, co prawda tutaj został on troszeczkę przełamany też takim większym komfortem i ciepłem, ale bardzo, bardzo mi się podoba. Większość mebli na moim mieszkaniu, jak na przykład te meble w kuchni, to meble robione na miarę przez stolarza, ale są takie perełki jak na przykład ten stół, kanapa. Są to produkty od firmy Lectus i to właśnie z nimi wykończyłam moje mieszkanie. Osobiście uwielbiam dobór tych kolorów i uważam, że wszystkie te meble są wykonane naprawdę solidnie, tak jak na przykład ten stolik i wszystko jakoś się tutaj yy, scala, bardzo, bardzo mi się to podoba. No i oczywiście kolory. To chyba mogliście się po mnie spodziewać, że postawię na kolory ziemi, ponieważ to są moje ulubione kolory, nie ma co mówić. Tu jest pomieszczenie, które jeszcze jako jedyne nie jest tak w pełni, w pełni skończone, ponieważ jeszcze tutaj nie jest położony materac, ale reszta pomieszczenia jest już skończona. Bardzo chciałam, żeby to mieszkanie było urządzone właśnie w taki sposób, jak ja bym urządziła i w jakim mieszkaniu ja po prostu chciałabym mieszkać. I tak też się czuję. Czuję się tutaj wyjątkowo, komfortowo, ale też uważam, że ono jest wykończone ze smakiem, tak jak lubię. No i w moich ulubionych kolorach, ale o tym oczywiście już wiecie. Bardzo dziękuję firmie BEL-POL i firmie Lectus. Firmie BEL-POL za piękne podłogi i drzwi, które wprowadzają właśnie tą oazę i to ciepło do tego mieszkania. A firmie Lectus dziękuję za przepiękne łóżka, stół, którymi pięknie wykończyłam to mieszkanie. Dodatkowo cieszę się, że postawiłam na funkcjonalność tego mieszkania i wykorzystałam dokładnie każdy metr tego mieszkania. Co prawda ono jest duże, bo ma osiemdziesiąt metrów kwadratowych, ale jest naprawdę bardzo funkcjonalne. Ma dwie sypialnie, Duży salon połączony z kuchnią. Specjalnie powiększałyśmy ten salon, żeby właśnie tutaj było jeszcze więcej miejsca. Dodatkowo ma to mieszkanie garderobę i też dwie łazienki, także naprawdę jest tutaj dużo, dużo przestrzeni. Moim ulubionym pomieszczeniem w tym mieszkaniu jest zdecydowanie kuchnia, która bardzo, bardzo mi się podoba i uwielbiam to, że wpada z dwóch stron mnóstwo światła i też cieszę się, że jest w tym domu też drewno, ponieważ czuć takie ciepło domu i bardzo się cieszę i wiem dobrze, że jakbyśmy mieli od zera projektować nasz dom z Karolem, to też to drewno musiałoby się tam pojawić. Tym razem, jak wiecie, przeprowadzaliśmy się już do gotowego domu, więc nie mieliśmy jakiegoś dużego wyboru, chociaż i tak drewno w naszym domu króluje w tych pomieszczeniach na piętrze, bo na dole tego drewna nie ma za dużo, ale na pewno w przyszłym domu chciałabym, żeby to drewno się pojawiło. A teraz zapraszamy do raju kobiet. To pomieszczenie przeznaczyłam właśnie na stworzenie garderoby, ale co jest fajnym i praktycznym elementem w tym mieszkaniu, to deska, która się tutaj opuszcza, więc możemy sobie tu na spokojnie przechodzić, zrobić pranie, wysuszyć swoje ubrania. A tak jak Wam mówię, tworzyłam to mieszkanie z myślą o tym, że chciałabym je zaprojektować tak, jakby to mieszkanie totalnie trafiło do mnie i pod moje skrzydła. Chciałam zrobić po prostu perełkę z tego mieszkania i wiem, że jeżeli ja bym miała tu zamieszkać, zdecydowanie chciałabym mieć garderobę, więc też taką tutaj stworzyłam. A na ten moment na pewno powieszę tutaj moje rzeczy koncertowe, które gromadzę i gromadzę z jednego do drugiego garażu u nas w domu, więc troszeczkę oczyszczę też nasz dom, a tutaj stworzę taką swoją przestrzeń na trzymanie swoich rzeczy, które są potrzebne, bo nie powiem pierdół, bo to są rzeczy, które są potrzebne, ale tych rzeczy koncertowych też na przestrzeni miesięcy, lat zgromadziło się całkiem sporo. Więc to będzie moja garderoba na rzeczy koncertowe i nie tylko. Uwielbiam też te minimalistyczne drzwi, bardzo mi na takich zależało, by za bardzo się nie wyróżniały, a były dostosowane do estetyki mieszkania i tak właśnie się stało. I drzwi mam wszystkie takie same, bardzo to lubię i tutaj wielkie gratulacje i podziękowania należą się firmie BEL-POL. Dziękuję. Tak jak Wam mówiłam o tym, że każdy dosłownie metr tego mieszkania jest zagospodarowany, tak też zrobiłam w przypadku łazienki, którą też zaprojektowałam właśnie w taki sposób, by można było korzystać zarówno z wanny, jak i prysznica. I zobaczcie to. Tutaj jest prysznic, a tutaj wanna. Można na przykład brać prysznic, a tutaj wasza partnerka, partner może również korzystać z łazienki, albo na przykład możecie tutaj kąpać dziecko. Więc wszystkie funkcje tego mieszkania są spełnione, bo ogólnie wszyscy mi zapewniali, że nie mogę tutaj zrobić prysznica i wanny, tylko za każdym razem było mówione, że musi być albo to, albo to. A ja nie lubię się ograniczać i zrobiłam zarówno wannę, jak i prysznic. Tylko to wszystko połączyłam, by właśnie można było zmieścić obie opcje. Ale takim małym detalem jest na przykład toaletka, którą tutaj wkomponowałam, zrobiłam fajne lamele i wygląda, jakby tutaj była celowo uwzględniona w projekcie od samego, samego początku. I tak w sumie było, bo zostało mi kilka mebli, które miałam w poprzednich pokojach, a które dalej mi się podobały, ale już nie pasowały do mojej estetyki, a tutaj ta toaletka wpasowała się idealnie. Dajcie znać, kto ją pamięta. Ja z reguły nie lubię tapet, ale ta bardzo miło mi się kojarzy. Słuchajcie, taką tapetę Miał mój dziadek przez większość mojego życia, jak do niego przyjeżdżałam i bardzo, bardzo miło mi się kojarzy, więc stwierdziłam, że zrobię to, tą tapetę tutaj. Mimo że na początku nie byłam fanką tej opcji, to uważam, że teraz wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tak wygląda moje mieszkanko. Dajcie znać, które pomieszczenie najbardziej Wam się podoba. Co się wydarzy z tym mieszkaniem? Jeszcze nie wiem. Na razie chciałabym, żeby ta przestrzeń była taka w miarę możliwości do nagrywania, do korzystania i też troszeczkę to mieszkanie będzie pełnić funkcję taką biurową, ponieważ właśnie tutaj będę spotykać się z moimi asystentkami, będziemy obmyślać różne koncepty, by też nie przenosić pracy do domu. Jak wygląda moje wykończone mieszkanie już wiecie, ale teraz czas, żebym odpowiedziała Wam jeszcze na kilka pytań, które pojawiały się dotychczas w komentarzach i które dostawałam też od Was w D M-ach. Stwierdziłam, że odpowiem na nie zbiorczo, także lecimy. Zaczynamy. Ja już długo szukałam takiego idealnego mieszkania, żeby ulokować swoje pieniądze. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć właśnie mieszkanko w formie y, inwestycji i to mieszkanie urzekło mnie szczególnie tym, że ma fajną lokalizację, że jest duże i że było stosunkowo tanie, ponieważ jak teraz sobie patrzę na różne metraże w stosunku do ceny, no to to są naprawdę jakieś kosmiczne ceny, a mi się jeszcze udało w miarę okazjonalnie kupić to mieszkanie, dlatego też zdecydowałam się na tak duży metraż, bo szukałam na początku pięćdziesięciu metrów, ale w tym bloku, w którym kupiłam to mieszkanie, już nie było takich mieszkań, to było jedno z ostatnich mieszkań na sprzedaż, także zdecydowałam się, żeby to mieszkanie było trochę większe i nie żałuję, bo ten metraż jest naprawdę całkiem, całkiem spory i zawsze sobie mówię, że odpukać, gdyby nam się cokolwiek stało, nie wiem, z naszym domem, cokolwiek, to mamy gdzie ewentualnie się podziać. Jeżeli chodzi o szukanie mieszkania, to wynajęłam do tego dodatkowo agenta nieruchomości i szukałam e, mieszkań na wynajem. Mam w ogóle fajną historię, no czy fajną, nie fajną, to nie jest fajna historia, ale słuchajcie tego. Ogólnie miałam upatrzone dwa mieszkania. Jedno mieszkanie było przy samej Galerii Krakowskiej i było jeszcze lepszej lokalizacji niż jest teraz to moje mieszkanie, ale było zdecydowanie droższe. Ale tamto mieszkanie początkowo chciałam z- zrobić, że będę je wynajmować pod najem krótkoterminowy. To było w ogóle w idealnej lokalizacji mieszkanie, miałam już wszystko ustalone, że właśnie je wykończę, że będzie pięćdziesiąt metrów, że będę je po prostu wynajmować na taki najem. No ale się okazało, że przepadł mi termin przez no, jedną osobę, która była zaangażowana w pomoc przy szukaniu mieszkania i organizowaniu takich różnych spraw bieżących. No i ta osoba zapewniała mnie, że wszystko jest ustalone, że mimo, że wpłaciłam dziesięć tysięcy już takiej umowy rezerwacyjnej, to się chyba tak nazywa, to że wszystko będzie już przebiegało ok. I ja specjalnie zadzwoniłam do tego biura, gdzie zarezerwowałam to poprzednie mieszkanie i powiedziałam, że czy na pewno jeżeli podpiszemy kilka dni po tym, jak ten termin wygasa, czy to będzie ok. Ta pani mi powiedziała, że nie, że musi być na ten termin konkretny i tak dalej. A ta osoba, z którą ja wtedy współpracowałam przy szukaniu tego mieszkania, zapewniała mnie, że nie będzie problemu, że już rozmawiała z tą panią, że ją przekonała i że możemy spokojnie mieć więcej czasu na dogadanie szczegółów. No ale niestety przepadło. No i później od nowa szukałam kolejnego mieszkania. No i znalazłam to, które finalnie okazało się lepsze, bo teraz mogę mieć tutaj swoje biuro, mogę mieć tutaj swoją przestrzeń do nagrań, trochę oddzielić swoje życie zawodowe, taką właśnie, wiecie, pracę od nagrywania też w domu i oczywiście, że będą pojawiać się vlogi z mojego domu, w którym mieszkam, ale też część rzeczy chciałabym nagrywać na tym mieszkaniu. Także fajnie, bo stworzyłam sobie taką idealną przestrzeń. Najkrótszym procesem chyba było zaprojektowanie mieszkania. Mimo że właśnie trochę to trwało, to jednak to zaprojektowanie nie było aż tak długim procesem, jak szukanie konkretnego fachowca, który będzie idealny, by wykończyć to mieszkanie. Bo wiadomo, że można znaleźć dużo fachowców, ale nigdy nie wiesz, jak oni to mieszkanie zrobią. A ja jednak, tak jak Wam mówiłam wcześniej, stawiałam na dobre wykończenie, na solidne materiały, żeby jednak to mieszkanie nie rozpadło się po miesiącu mieszkania tutaj albo korzystania z tego mieszkania, tylko żeby naprawdę to było mieszkanie na lata. Także najbardziej wymagającym dla mnie takim momentem i coś, co się bardzo długo przedłużało, to jednak wykończeniówka, czyli to, żeby wyburzyć konkretne ściany, zadbać o to, żeby tutaj no, światło było dobrze poprowadzone, zaplanować to wszystko, jak to będzie wyglądało. No i sama budowa, remont tego mieszkania trwała jednak najdłużej. I tak jak są te memy, że fachowcy jak mówią Ci, że wykończą mieszkanie w dwa miesiące, to po prostu ludzie się śmieją. Tak, no, no faktycznie u mnie to nie trwało dwa miesiące, mimo że można było się spodziewać tego, że i tak będę mieć szybko wykończone mieszkanie, ponieważ miałam Olę, która też sprawowała pieczę nad doglądaniem tego mieszkania. Dodatkowo jeszcze moja asystentka tutaj przychodziła i też pomagała mi, żeby przywozić niekiedy materiał, żebym mogła tą budowę pogodzić też z macierzyństwem. Więc tutaj wielkie podziękowania też dla nich, aczkolwiek tak czy tak, no fachowców tutaj nie mogę wyręczyć, dziewczyny też nie mogą wyręczyć i czekaliśmy, żeby przyszły wszystkie materiały, żeby fachowcy mogli to zrobić i się udało. Czy miałam kryzysy? No właśnie, chyba nie miałam kryzysów, bo byłam pewna, że realizujemy po prostu ten konkretny projekt. Też chyba inaczej do tego podeszłam, ponieważ gdybym to było taki dom, w którym ja mieszkam na co dzień, to jednak chyba bardziej bym się stresowała, szczególnie, że ja mam A D H D, więc bardzo szybko się nudzę, bardzo szybko chcę coś zmieniać i tak dalej, i tak dalej. A w przypadku tego mieszkania to miałam takie poczucie, hej, no wykańczam sobie moje mieszkanie, które będzie takim dodatkiem, takim po prostu inwestycją moich pieniędzy i wiedziałam dokładnie, że ten projekt mi się podoba, ale wiedziałam też, że nie będę tutaj mieszkała tak na co dzień, więc też było mi trochę łatwiej, więc nie wiem, myślę, że trudniej byłoby w przypadku na przykład domu, który byśmy projektowali od zera z Karolem. Oj, najprzyjemniejszy już był ten moment, kiedy ja już weszłam i były podłogi, drzwi i już wiecie, przychodziły meble, już można było sobie tak totalnie doglądać ten finalny, finalny już efekt, no i takie końcowe urządzenie było chyba najprzyjemniejszym procesem. A najtrudniejszym? Ja nie miałam jakichś super skomplikowanych problemów przy tym mieszkaniu. Myślę, że po prostu szukanie tego mieszkania było takie najtrudniejsze, bo jednak żeby znaleźć takie idealne mieszkanie dla siebie, żeby ono było w dobrej lokalizacji i żeby jednak znaleźć je w odpowiedniej cenie, to to wymagało chyba najwięcej czasu. Nie mogłabym opisać jednym słowem, ale opiszę dwoma. Dobra energia. To mieszkanie ma naprawdę super energię, bardzo fajnie się w nim czuję. Właśnie też przez dobór kolorów, mebli i naprawdę fajnie mi się tutaj spędza czas i nawet powiem Wam, że kilkukrotnie już na tym mieszkaniu byłam z Karolem i z Mają i mieliśmy tak, że na przykład kupiliśmy sobie jakieś pieczywko, jakieś drożdżówki w piekarni, po prostu przyszliśmy tutaj, bo było blisko i sobie tutaj siedzieliśmy i pokazywałam im właśnie to mieszkanko i spędzaliśmy tutaj chwilę czasu. Wiadomo, nie spędziliśmy tutaj długo, to było dosłownie kilka razy, Myślę, że teraz też będą bywali częściej, ponieważ to mieszkanie już jest finalnie, finalnie skończone. Oj, zdecydowanie to mieszkanko się różni, ale to nie chodzi o energię. Zarówno w moim domu, jak i tutaj na mieszkaniu jest dobra energia, aczkolwiek wiem dobrze, że chciałabym do mojego domu wprowadzić więcej drewna, więcej ciepła i przy wykończaniu na przykład kolejnego domu, który mielibyśmy, mogli na przykład budować od zera, to na pewno zdecydowałabym się, żeby wprowadzić więcej drewna do domu, bo ono daje jednak takie ciepło. Jeżeli chodzi o nasz dom, no to tak naprawdę my nie mieliśmy tutaj za wiele do gadania, bo my już kupiliśmy gotowy dom. Co prawda w naszym salonie ja wprowadziłam całkiem sporo zmian, czy w moim pokoju docelowym wprowadziłam sporo zmian. To są pomieszczenia, w których ja jednak czuję się najlepiej, a pozostałe pomieszczenia są takimi pomieszczeniami, powiedzmy, przejściowymi, a tutaj mieszkanie jest dokładnie takie, jak chciałam. Reakcja bliskich była super, bo byli bardzo wspierający i też dokładnie wiedzieli, też doradzali mi, żebym kupiła mieszkanie, bo to nie jest tak, że gdzieś tam ja im powiedziałam o tym, że, że o, kupiłam mieszkanie i to była informacja, tylko gdzieś tam też wiedzieli o tym, że się rozglądam. Też oni doradzali mi, że to jest dobra inwestycja, że to jest raczej taka pewna inwestycja. Moi rodzice od zawsze y, gdzieś tam powtarzali mi, że inwestuj w nieruchomości, jak tylko dziecko będziesz mogła, to jest fajna inwestycja i zgadzam się z nimi totalnie i wiem dobrze, że jeżeli tylko będę więcej pracowała, w przyszłości będę miała podobne zarobki, czy będę chciała właśnie y, znów ulokować swoje pieniądze, to inwestycja w postaci kupna nieruchomości jest naprawdę dobrą i taką fajną inwestycją, także tego nie żałuję. To by było wszystko w dzisiejszym filmie. Cieszę się bardzo, że mam to mieszkanie, że już mogę Wam pokazać to, że mam taką przestrzeń i że to jest przestrzeń dokładnie taka, jak chciałam, także już wiecie, jak to wygląda i możecie się spodziewać więcej filmów właśnie z tego mieszkanka. Buziaki. Do kolejnych filmów, ale się cieszę, że wróciłam na YouTube. Wy też dajcie znać w komentarzach.